Myślał, że nikt nigdy się nie dowie. Ubrany w najlepszy garnitur, z ramieniem owiniętym wokół kobiety, która nie była jego żoną, Adrian Cortez kroczył przez złocisty hol najbardziej prestiżowego pięciogwiazdkowego hotelu w mieście. Marmurowa podłoga lśniła w porannym słońcu, żyrandole błyszczały jak diamenty, a w powietrzu unosił się szept luksusu. Przeżył życie pełne bogactwa i kontroli, wierząc, że może ukryć się za swoją władzą, urokiem i pieniędzmi. Ale tego dnia, gdy sięgnął, by podać swoją platynową kartę recepcjonistce, jego świat się zatrzymał. Bo po drugiej stronie holu, krocząc z niewzruszoną pewnością siebie, szła osoba, której najmniej się spodziewał. Jego żona, Celeste. Tylko że tym razem nie była już złamaną partnerką, którą zostawił. Była nową właścicielką imperium, którym myślał, że rządzi. I w tej jednej chwili misternie zbudowana fasada Adriana rozpadła się jak szkło. Zanim pójdziemy głębiej w tę historię, jeśli wierzysz w dobroć, przebaczenie i drugie szanse, polub to wideo, udostępnij je znajomym i zasubskrybuj Za Pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających serce historii. Historia Adriana i Celeste zaczęła się dawno przed tym szokującym dniem w hotelowym holu. Adrian był kiedyś mężczyzną, o jakim marzyły kobiety, ambitnym, opiekuńczym i bez końca romantycznym. Celeste, promieniejąca swoją cichą siłą, stała u jego boku, gdy miał w kieszeni tylko marzenia. Razem zbudowali firmę, dom i rodzinę marzeń, które zdawały się niezniszczalne. Ale gdy sukces rósł, rosła też chciwość Adriana. Późne wieczory zamieniały się w tajne spotkania, szeptane rozmowy przez telefon stawały się coraz częstsze, a Celeste zaczęła odczuwać zmianę w jego dotyku. Ciepło, które znała, zostało zastąpione chłodną obojętnością. Niedługo później Adrian wpadł w ramiona innej kobiety, młodszej, olśniewającej celebrytki o imieniu Serena, która kochała dreszcz jego bogactwa. Ale nic nie obchodziło ją z fundamentów, które budował z Celeste. Celeste widziała wszystko. Dostrzegała pominięte rocznice, ślady szminki na jego koszulach, rachunki z hoteli, które się nie zgadzały. Wiedziała. I choć jej serce pękało, niosła ból w ciszy. Świat widział w niej idealną żonę odnoszącego sukcesy mężczyzny, ale za uśmiechem się rozpadała. Czego Adrian nie wiedział, to że Celeste była silniejsza niż kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Zamiast tonąć w rozpaczy, skierowała swoją energię na coś nowego. Inwestycję, którą trzymała w sekrecie. Kierowana własną inteligencją i cichą wytrwałością, z każdym kawałkiem serca, które on łamał, zszywała nowy los. Los, który miał zmienić wszystko.
Dzień, w którym Adrian wszedł do tego hotelu z Sereną, miał być kolejnym epizodem jego życia w tajemnicy. Hol pachniał różami, obsługa kłaniała się z szacunkiem, a Serena tuliła się do niego jak do trofeum. Adrian uśmiechał się pewny, że świat należy do niego. Ale kiedy pojawiła się Celeste, ubrana w kremowy garnitur, który emanował autorytetem, jej spojrzenie utkwiło prosto w nim. Pewność siebie Adriana stopniała. Nie przyszła tam jako zdradzona żona błagająca o odpowiedzi. Przyszła jako kobieta, która teraz trzymała w dłoniach klucze do imperium. Ręka Adriana drżała, gdy podawał kartę recepcjonistce, która teraz nerwowo zerkała między nim a Celeste. Serena, początkowo nieświadoma, przycisnęła się do niego i szeptała, flirtując, dopóki nie zauważyła lodowatego napięcia w powietrzu. Szepty obsługi narastały. Goście odwracali głowy. A potem jednym dostojnym krokiem Celeste ruszyła naprzód. Obcasy odbijały się od marmuru jak grzmot burzy. Nie przyszła, by obnażyć go gniewem. Przyszła, by przypomnieć mu, co utracił. Cisza w tej wielkiej sali niosła tysiące niewypowiedzianych prawd. Adrian zobaczył w jej oczach odbicie własnych wyborów, złamane obietnice, kłamstwa, egoizm. Chciał coś powiedzieć, wyjaśnić, ale żadne słowa nie wyszły. Serena poruszyła się niespokojnie, uświadamiając sobie, że stoi w cieniu kobiety, która miała godność większą niż bogactwo czy młodość. Celeste nie musiała podnosić głosu. Jej obecność wystarczała. Nie była już żoną czekającą na resztki miłości. Była właścicielką, przywódczynią, kobietą, która zrodziła siłę ze zdrady. Dla Adriana ta chwila była jak spojrzenie w lustro pełne żalu. Świat luksusu, który uważał za swój, nagle okazał się pusty. Kobieta, którą uważał za kruchą, stała teraz nieosiągalna, nie przez zemstę, lecz triumf. A kochanka, którą miał wypełnić pustkę, wyglądała jak chwilowa iluzja, bladnąca przy głębi i gracji Celeste. Prawda uderzyła go jak fala, zamienił złoto na brokat, treść na cień, miłość na pożądanie. Ale historia nie kończy się na upadku Adriana. Celeste, mimo bólu, nie nosiła nienawiści w sercu. Miała wszelkie powody, by go upokorzyć na oczach wszystkich. Ale wybrała ciszę. Czasem cisza mówi głośniej niż słowa. Odwróciła wzrok, nie by uciec, ale by pokazać, że jej życie nie kręci się już wokół jego decyzji. Sama wytyczyła swoją drogę. I czy Adrian to rozumiał, czy nie, odnalazła wolność. Obsługa patrzyła na nią z podziwem. Serena z zazdrością, a Adrian z żalem, którego nie da się wyrazić. W kolejnych dniach Adrian zmagał się z ciężarem błędów. Błąkał się po pustych pokojach, odtwarzając chwile, które kiedyś brał za pewnik. Poranki, gdy Celeste robiła mu kawę. Noce, gdy czekała na niego, sposób, w jaki wierzyła w jego marzenia.
Zrozumiał zbyt późno, że sukces nie znaczy nic bez miłości i lojalności kogoś, kto trwał przy nim, gdy nie miał nic. Celeste była tą osobą. A on ją stracił. Nie dlatego, że nie była wystarczająca, ale dlatego, że nie dostrzegł, że była wszystkim. Celeste tymczasem rozkwitała. Zamieniła hotel w coś więcej niż miejsce luksusu. Pod jej przywództwem stał się symbolem wytrwałości, bezpieczną przystanią dla tych, którzy zaczynali od nowa i hołdem dla drugich szans. Goście szeptali o eleganckiej kobiecie, która kiedyś była złamana, a teraz powstała silniejsza niż kiedykolwiek. Nie tylko posiadała hotel, uosabiała go, wielka, pełna gracji i niezachwiana. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub to wideo, udostępnij je innym i zasubskrybuj Za pozorami. Twoje wsparcie pomaga nam dalej szerzyć opowieści o sile, uzdrowieniu i potędze dobroci. A zanim zakończymy, chciałabym usłyszeć od ciebie, jaką lekcję wyniosłeś z podróży Celeste? Napisz swoje przemyślenia w komentarzu. Twoje słowa mogą być inspiracją dla kogoś, kto naprawdę tego potrzebuje. Bo w końcu historia Adriana i Celeste nie jest tylko o zdradzie. Jest o przemianie, o cichej sile wyboru godności zamiast zemsty, o odnajdywaniu siły w ruinach złamanego serca i o tym, że czasem największym zwycięstwem jest po prostu wznieść się ponad to wszystko. A gdy Celeste stanęła w świetle słońca przelewającego się przez wysokie okna hotelu, świat zobaczył już nie żonę, którą porzucono, lecz kobietę odrodzoną.